Głos naszym dzisiejszym głównym bohaterom. Panie, panie pośle.
Dzień dobry. Ja nazywam się Jacek Ozdoba. Sądzę, że nie muszę przedstawiać Patryka Jakiego. To może, ponieważ to jest specjalny gość, którego zaprosiłem na spotkanie. No, ostatnio w, w badaniu wyszło, że najbardziej rozpoznawalny i pracowity europoseł, więc tym bardziej cieszę się, że mogę go zaprosić. Tak jak wspomniałem, nazywam się Jacek Ozdoba i kandyduję do Parlamentu Europejskiego. Jestem obecnie posłem. W zeszłej kadencji również byłem posłem, byłem sekretarzem stanu i zajmowałem się tym, o czym pewnie dzisiaj rozmawiali, czyli zwalczaniem no, pomysłu zielonej, zielonego szaleństwa, ale o tym na pewno powie więcej Patryk Jaki, więc przekazuję mikrofon.
Proszę Państwa, będziemy się mierzyli, już się mierzymy z ogromnymi zagrożeniami dla naszego państwa. I chodzi o to, że proszę Państwa, jeżeli my nie będziemy właściwie rozpoznawali tych zagrożeń, to będziemy płacili za naiwność. I na przykład wczoraj odbyła się taka debata we Francji, ona się mało przebiła w Polsce, pomiędzy premierem francuskim z ugrupowania Macrona i liderem Frontu Narodowego Le Pen, który zarzucał rządzącej frakcji we Francji, że nie radzi sobie z migracją. Na co premier obecny Francji odpowiedział, no ale właśnie mamy pakt migracyjny i nasze problemy rozwiążą państwa takie jak Polska. I, i proszę Państwa, zupełnie wprost powiedział to, o czym my mówimy już od dawna, że za chwilę my będziemy płacili za cudze błędy. Więc, więc proszę Państwa, to jest, to jest pierwsza sprawa, która jest naprawdę fundamentalna. Pakt migracyjny, proszę Państwa, został uchwalony wbrew obietnicom Tuska, bo Tusk mówił, że nie, on mówił, że nie tak jak PiS, on będzie potrafił budować sojusze, PiS to popierają tylko Węgry w Europie, on zbuduje sojusze i zatrzyma pakt migracyjny. I co się okazało, że jak przyszło co do czego, to proszę Państwa, poparły go tylko Węgry. I niestety yy, pakt migracyjny, proszę Państwa, wchodzi w życie. Notabene przygotowała go jego partia w Parlamencie Europejskim, przeforsowała, głosowali za tym, więc za dwa lata my będziemy mieć, proszę Państwa, sytuację, że albo przyjmiemy dużą część yy, tych yy, nielegalnych migrantów, nachodźców, albo będziemy płacili nowy podatek, bo Polacy mają bardzo dużo pieniędzy, nie mają na co wydawać, to będą płacili nowy podatek, proszę Państwa, podatek migracyjny. dwadzieścia tysięcy od każdego nieprzyjętego, dwadzieścia tysięcy euro będziemy płacili od każdego nieprzyjętego migranta. We Francji się już tym pochwalili, że mają takich frajerów tutaj, którzy po prostu będą ich problemy rozwiązywali. Przepraszam, tak to niestety wygląda. Więc, więc proszę Państwa, Tusk Państwu opowiada jedno i ta jego propaganda, Że on mówi, że nie będziemy przyjmowali, nie będziemy płacili, a za dwa lata to wchodzi w życie, taki jest dokładnie zapis. Więc proszę Państwa, mamy tylko dwa lata, dwa lata mamy, żeby to powstrzymać. W jaki sposób będzie można to powstrzymać? Po pierwsze, mamy teraz wybory do Parlamentu Europejskiego i można zmienić większość w Parlamencie Europejskim i wtedy Parlament Europejski nowy, jeżeli powstanie z inną większością, może to cofnąć i nas uratuje. Natomiast jeżeli, i to będzie od państwa zależało, natomiast jeżeli to się nie uda, no to drugi element jest taki, aby, mm, aby zmienić rząd w Polsce. I bardzo ważne, proszę państwa, jest tutaj to, aby obniżać poparcie tego rządu, aby się wreszcie, aby się w końcu rozpadł. Mamy dwa lata na to, wybory są za trzy, ale w przeciągu dwóch lat ten rząd musiałby się rozpaść. Jeżeli to się nie stanie, to niestety Polska, nasze bezpieczne, najbezpieczniejsze państwo w tej chwili w Unii Europejskiej, może zmienić się w koszmar. Proszę państwa, drugi element, w związku z którym będą obecne, którym, drugi element programu, o którym chcemy Państwu opowiedzieć i z którym idziemy do Parlamentu Europejskiego, to jest zatrzymanie Czerwonego Ładu, który nazywa się oficjalnie Zielonym Ładem, ale tak naprawdę jest Czerwonym Ładem. Proszę Państwa, przed Państwem próbuje się podstawić, przedstawić fałszywą alternatywę. Próbuje się Państwu powiedzieć, że albo Państwo zapłacicie, oddacie większość swoich oszczędności, albo ziemia się spali. Tak próbuje się powiedzieć. Większość swoich oszczędności w postaci, w postaci yy, zamiany samochodu spalinowego na samochód elektryczny, przymusowej termomodernizacji, wyższych opłat za ogrzewanie, e, proszę Państwa, wyższych opłat za żywność. Macie Państwo, macie Państwo ponosić te koszty, ponieważ mówi się Państwu, że my rzekomo za dużo emitujemy dwutlenku węgla. Problem polega na tym, że nawet zakładając, żeby te ich opowieści o tym, że dwutlenek węgla wpływa na globalne ocieplenie, to znaczy, że ziemia się spali, nawet gdyby założyć, że te opowieści są, proszę Państwa, prawdziwe, no to chociaż to jest bajka, ale nawet gdyby założyć, że są prawdziwe, to proszę Państwa, Polska emituje mniej niż jeden procent dwutlenku węgla. Żeby go obniżyć realnie, to cały świat musiałby to robić równocześnie. Unia Europejska emituje sześć przecinek osiem dwutlenku węgla. W związku z tym, proszę Państwa, co z tego, że my swoją ciężką pracą obniżymy emisję tego dwutlenku węgla o dwa procent. Wszystkie oszczędności Państwo oddać i obniżymy o dwa procent, skoro na przykład Chiny zwiększą o trzy procent, Rosja zwiększy o cztery procent. To jest syzyfowa praca. My już wydaliśmy z naszych podatków, z naszych podatków wydaliśmy, proszę Państwa, biliony, biliony Unia Europejska wydała na te, proszę Państwa, na te, na te wszystkie klimatyczne głupoty i dwutlenek węgla na świecie nie zmalał, tylko ciągle rośnie. To jest syzyfowa praca, to są pieniądze wyrzucane w błoto. A od państwa się oczekuje, że państwo będziecie wydawali jeszcze więcej swoich pieniędzy w imię kolejnego ideologicznego szaleństwa. Dlatego ja mówię o tym jako o czerwonym ładzie, a nie o zielonym ładzie, bo to jest tak samo jak z komunizmem. To jest po prostu walka o utopię. Komunizm mówił państwu, że po prostu e, trzeba tylko zlikwidować kapitalistów i będziemy żyli w świecie, gdzie wszyscy będą zarabiali więcej i będą zarabiali równo. Tymczasem było, proszę państwa, tak, że wszyscy zarabiali mniej i mniej równo. I tak samo jest teraz z globalnym ociepleniem, to znaczy i z tym całymi wszystkimi podatkami klimatycznymi. Też mówią państwu, że, że, że będziemy żyli w lepszym świecie i wszyscy będziemy zarabiać więcej, bo to nowoczesne technologie i tak dalej. Tylko trzeba jeszcze więcej pieniędzy wyłożyć na te klimatyczne zielone głupoty. Kiedyś na czerwone, dzisiaj na zielone. Okazuje się, że im więcej wydajemy, tym mniej Europa jest konkurencyjna. Eee, a przy okazji więcej dwutlenku węgla się wydziela. Więc proszę państwa, to wszystko to są głupoty. I to jest jakby drugi punkt programu, z którym idziemy dzisiaj do Parlamentu Europejskiego po to, aby, aby to szaleństwo zatrzymać, aby Zielony Ład cofnąć, abyście państwo mieli e, prawdziwą wolność, wolność wyboru samochodu, bo za chwilę ona się skończy. Albo będziecie jeździć elektrycznym, albo nie będziecie w ogóle jeździć. Wolność wyboru mieszkania, abyście państwo mogli sobie ogrzewać czym chcecie, bo za chwilę będzie tak, że albo będziecie mieć pompę ciepła, albo w ogóle nie będzie ogrzewania. Żebyście państwo mogli jeść co chcecie, bo za chwilę będzie tak, że albo będziecie jeść mięsa syntetyczne, albo, yy, albo w ogóle, albo robaki po prostu, albo w ogóle nie będziecie jeść, proszę państwa. E, więc, więc, yy, więc, więc, proszę państwa, to, to jest walka o prawdziwą wolność. Więc walczymy o to, żeby znów nie było tak jak za czasów komunizmu, że, że gospodarka centralnie sterowana, wąska grupa ludzi będzie państwu mówić, czy możecie jeździć, gdzie możecie mieszkać, co możecie jeść i co możecie ubierać. Oczywiście zapomniałem o najważniejszym ich punkcie, ponieważ, proszę państwa, oni uważają, że oczywiście produkcja ubrań to też jest emisja. W związku z tym wkrótce, jak oni powiedzieli, to <laughs> w związku z tym trzeba zmusić ludzi, żeby kupowali mniej ubrań. Dlatego już państwu wymyślili, że będzie można kupić trzy ubrania rocznie. Więc, proszę państwa, w imię oczywiście to dla państwa dobra wszystko. To wszystko będzie dla państwa dobra. Tak oni przynajmniej twierdzą. Więc chcemy to całe szaleństwo zatrzymać i przyjechaliśmy do państwa z taką uprzejmą prośbą, żeby jak zwykle Polacy okazali się najmądrzejszym narodem w Europie i pokazali, tak jak kiedyś wyrzucili do kosza czerwony komunizm, tak teraz wyrzucą, wyrzucą zielony komunizm, do czego bardzo gorąco zachęcam. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, kilka liczb. Nie wiem, czy wiecie, ale trzydzieści do czterdziestu procent waszego rachunku za prąd to jest europodatek. Czyli jeżeli ktoś by, oczywiście mówię, żeby uprościć liczby, płaciłby sto złotych, chociaż więcej płacicie, to trzydzieści czterdzieści złotych wypływa z waszej kieszeni, bo jest związane z europodatkiem. Widzicie, ile tu jest elektryków? No nie ma żadnego elektryka. Dlaczego? Dlatego, że po prostu wygrywa to, co jest bardziej przystępne i na co was stać. Ale co robi Unia Europejska? Tu jakiś widzę rajd rowerowy, więc się cieszę, że Chociaż nie zawsze rower jest dobrym środkiem, szczególnie jak jest zima, czy też leje, to wiecie sami Państwo, że samochód jest najlepszą formułą komunikacji wtedy. Ale jak wygląda kwestia z tym, z tymi samochodami? Nie wiem, czy nie poczekamy chwilę, bo... Tak? Szanowni Państwo, dlaczego dzisiaj y, mamy taką sytuację, że wszyscy wybieramy praktycznie komórkę? Dlatego, że komórka jest łatwiejsza, jest przystępniejsza. Czy był zakaz posiadania sam-, telefonów stacjonarnych? No nie. I tak też powinno być w przypadku samochodu. Znaczy ten pomysł, który dzisiaj funduje nam Bruksela, czyli zakaz rejestracji samochodów spalinowych, będzie oznaczał gigantyczną drożyznę, ale Donald Tusk mówił, że odblokuje w ten sposób Krajowy Plan Odbudowy i on odblokował. Wiecie, na co będzie dofinansowanie? Na używane samochody elektryczne. Czyli Niemcy sobie zużyją samochody i wam teraz zaproponuje rząd Donalda Tuska, zaproponował dofinansowanie. I skoro jesteśmy już w tych kosztach, to słuchajcie, Bank P K O wyliczał początkową fazę Fit for pięćdziesiąt pięć, czyli tego pięknego niby e, zielonego ładu, czyli tego czerwonego ładu, jak mówił Patryk Jaki. Słuchajcie, każda polska rodzina będzie musiała zapłacić według tego wyliczenia dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Ale już jest to nieaktualne, bo wiemy, że to będzie więcej. Co więcej, Zielony Ład zamiast zwolnić, przyspiesza. No i teraz każdy z was jakiś czas temu zastanawiał się, jeżeli ktoś nie mieszkał w bloku, ale dzisiaj jeżeli mieszka w bloku, chociaż oczywiście tutaj jest to jakby no, mniej popularne, bo jednak jest kwestia domów czy też kamienic, to słuchajcie, każdy zastanawiał się, czym ogrzać własny dom. Skoro węgiel jest nine, gaz jest nine, drewno jest nine, no to co zostaje? Pompa ciepła. Ale do niedawna Kopciuch miał być zamieniony na co? Na instalację gazową. Dostaliście Państwo dofinansowanie. No ale jak już ta rura nazywająca się Nord Stream nie jest potrzebna, no bo przecież wybuchła wojna i nagle się okazało, że Europejska Partia Ludowa i inni stwierdzili, że to przecież trzeba wymusić, że nie wolno sprzedawać pieniędzy Rosjanom. Nagle wpadli na pomysł. Oczywiście dobrze, że to zablokowali, tylko że co robili? Przez lata wmawiali wam wszystkim, że musicie postawić na gaz. No i Niemcy w tej chwili już oczywiście nie będą sprzedawali gazu, bo to chodzi o to, żeby nabić butelkę. Początkowo cały scenariusz tej transformacji klimatycznej miał być bardzo prosty. Wiatrak i panel fotowoltaiczny, ale kiedy nie wieje, nie świeci, to przecież musicie mieć zapewniony prąd. Z czego był ten prąd? Miał być z gazu. Gaz skąd miał pochodzić? Z Federacji Rosyjskiej. To była cała, cały scenariusz ułożony u naszych zachodnich sąsiadów. I co robili ci politycy? Szanowni Państwo, jedno nazwisko, które pewnie kojarzycie, to jest Gerhard Schröder. Gdzie jest Gerhard Schröder? Jest po stronie rosyjskiej. Taki człowiek w normalnych warunkach powinien być postawiony przed jakiś trybunał i na pewno powinien mieć zakaz wjazdu do Europy, bo on sprzedał suwerenność energetyczną całej Europy. Niemcy, tacy wielcy obrońcy praworządności, co zrobili? Dogadali się nad głowami i współczesny pakt Ribbentrop-Mołotow właśnie oznaczał, że to było złamanie sojuszy w zakresie energetyki, czy Nord Stream jeden, Nord Stream dwa. No i na koniec jeszcze, szanowni Państwo, żeby przejść do pytań, jak ktoś z Państwa ma, To zastanówmy się, na kogo można zagłosować. Macie po drugiej stronie na przykład Polskie Stronnictwo Ludowe. I to jest taka tajemnicza szkatułka, słuchajcie. Wrzucacie Polskie Stronnictwo Ludowe, no ale wyskakuje Róża Thun, Ryszard Petru. No i teraz tak, wrzucacie ludzi, którzy mówią, że nie chcą migrantów, nie chcą euro, no ale wyskakuje Róża Thun, wyskakuje Ryszard Petru. Gdzie tu sens, a logika? Oni są wewnętrznie sprzeczni. To jest tak, jakby powiedzieć, że Kosiniak jest za, a pan Kamysz jest przeciw. No tak to mniej więcej wygląda. Czy oni regularnie oszukują? No i po drugiej stronie jest pan Halicki, czyli Platforma Obywatelska. No to już są wybitni ludzie. Donald Tusk jest naprawdę wybitną osobą. No jak można samego siebie okłamać i nawet na twarzy tego zupełnie nie widać. No zobaczcie, co robią z paktem migracyjnym. Nie, żaden pakt migracyjny. A jak było głosowanie w Parlamencie Europejskim, to z Koalicji Europejskiej kto wszedł do Parlamentu Europejskiego? Leszek Miller, kojarzycie, tak? Włodzimierz Cimoszewicz. Kto, kto spowodował, że, że ten pakt migracyjny był zaakceptowany? No towarzysze. I teraz jest wiele szereg innych jeszcze. Kto chce Zielonego Ładu, o którym była mowa? Donald Tusk mówi nie, bo to będzie za drogo. No ale Europejska Partia Ludowa, no kto rządzi w Europie? No oni. No a kto był tym królem Europy? No oni. Jak jest z tymi migrantami? Jak rządziła Ewa Kopacz, była premierem, pojechała, zgodziła się na pakt migracyjny. Donald Tusk mówił, zapłacicie za to. Polska nie zrobiła tego, dlatego że wygrał rząd Zjednoczonej Prawicy. No ale teraz co się dzieje? Komisja Europejska wspierała, no bo Ursula von der Leyen swojego kolegę, bo to nie jest żaden mityczny urząd, tylko to jest kolega pani premiera Donalda Tuska. No i premier Tusk wygrywa. Znaczy wygrywa, no rządzi, bo nie, niestety nie było możliwości zbudowania większości. No i co się okazuje? Nagle pakt migracyjny nie był w stanie zablokować. No mówił o tym Patryk Jaki. No i co, wszyscy będziemy za to płacili? To pokazuje, że musimy naprawdę zastanowić się nad, nad kim głosujemy. No żeby się nie dać po raz kolejny nabrać, bo nie wierzcie w to, że P S L nie jest związany z jakimkolwiek Europejska Partia Ludowa, oni też przecież do tego należą. Przecież pakt migracyjny, euro, kwestia, kto będzie ministrem obrony narodowej, czy będziemy mieli wspólnego ministra obrony narodowej. Co by było, gdybyśmy, szanowni państwo, mieli jedną europejską armię albo ministra spraw zagranicznych? Przed, przed tym, jak była, jak, jakby była kwestia agresji na Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Nagle, nagle się, szanowni państwo, okazało, że Polska miała rację. No bo Polska miała rację. Ale co robili przez lata? Twierdzili, że nie ma praworządności. A gdzie oni mają teraz tą praworządność? W takim stylu, żeby przejmować nielegalnie prokuraturę? Żeby skręcać sprawę Grodzkiego i innych? To jest według nich praworządność? Praworząd... Słuchajcie, jak była sprawa granicy. Pamiętacie taki film Zielona Granica Agnieszki Holland? Ja zadałem pytanie, bo tam jest taka scena, że funkcjonariusz bije termos i daje migrantowi, no biednej jakiejś rodzinie. Co się okazało? Nigdy czegoś takiego nie było. Postępowania w takiej sprawie nie ma.
Ale pan Bodnar jeszcze jak nie był ministrem prokuratorem generalnym, pisał, że kiedy film fabularny praktycznie staje się prawdą. A i co się staje, jak oni wygrywają? Nagle się stwierdzili, słuchajcie, że nie ma tego Jońskiego na granicy. Kojarzycie Jońskiego pewnie, tak? To jest ten, który tam biegał ze śpiworem albo ze szczerbą, taki śledczy, który naprawdę już szuka nie wiadomo czego, taki współczesny jakiś inspektor gadżet, czy jakkolwiek bym go nie nazwał. No te trzy komisje zrobili. Do spraw wyborów kopertowych, no i okazało się, że jest knockout, nic się nie działo. Tych migrantów też tak naprawdę nie mogą... Aferę nadmuchali, okazało się, że tam jest dwieście parę i to za naszych rządów jeszcze do tego zatrzymany proceder i twardo do tego podchodziliśmy. No ja jestem w komisji do spraw Pegasusa. No i gdzie są te fakty, gdzie są te wszystkie rzeczy? Bodnar wyszedł i powiedział, że służby dbały o nadmierną biurokrację. No jak dbały o nadmierną biurokrację, to gdzie oni widzą problem? No, dlaczego nie, nie ma jakby kolejnych ujawnianych rzeczy? To widzicie państwo, że oni niestety regularnie kłamią i należy patrzeć na fakty. Jeżeli ktokolwiek dzisiaj pyta, kto jest przeciwko migrantom, no to Zjednoczona Prawica. Kto nie chce euro? Zjednoczona Prawica. No i na koniec jeszcze ważny aspekt. Na stole jest kwestia traktatów, które chcą odebrać suwerenność Polsce. I to nie jest wcale tam mityczne, że jest jakaś tam obsesja, bo niektórzy powiedzą, że antyniemieccy i tak dalej. No ale jak jest zawsze interes niemiecki, to Donald Tusk uważa, że jednak nie należy... Nie, po co nam C P K? Sporo, po co nam lot, skoro jest Lufthansa? Po co nam złotówka, skoro jest euro? No i tak dalej można wymieniać, tak? Przecież Mierzeja Wiślana również, przecież jedna z pań, która pretendowała na urząd prezydenta, nawet twierdziła, że gdyby Mierzeja chciała, to by się sama przekopała, tak? Pani Kidawa-Błońska. No ale tak było, no przecież to są jej praktycznie autent... to są jej słowa, więc widzicie, w jakim, w jakim my dzisiaj rzeczywistości żyjemy i kto jest po tej drugiej stronie. No jak ktoś podjedzie, no ten mikrofon może być zdradliwy dla niektórych polityków, co prawda po drugiej stronie, to ma pogłos, tak? Widzieliście sami państwo jednego z pogłosem. Do tego jest jeszcze Sienkiewicz, który też nie jest, no, czasami w różnej, no tak, różnie tam już nie będę rozwijał, bo wiecie, oni tam wszyscy grożą tymi pozwami, te sądy rozgrzane, Tuleja i tak dalej, zaraz tam będą, Giertych wyjdzie i tak dalej, zbawca, no, czy w dobrej kondycji, czy nie, czy, czy będzie się źle czuł, bo wiecie, tam różnie u niego bywa, jeżeli chodzi o to, no ale to już nie będę się wyzłośliwiał. No i kończąc, ponieważ jest ta kwestia polityki traktatowej, jeżeli dzisiaj Polska, czy też Europa zdecyduje inaczej, czy właściwie zdecyduje tak, że pozostaje ta większość Europejska Partia Ludowa i socjaliści w Parlamencie Europejskim, to możecie mieć państwo gwarancję, że niestety będzie źle z jednego prostego powodu. sześćdziesiąt pięć obszarów ma być przejęte przez Parlament Europejski, przez Brukselę. Kwestia lasów, kwestia suwerenności, decydowania tego, jak będzie wyglądała przyszłość, no i tego fitu nieszczęsnego. Więc my dzisiaj musimy postawić na Europę, która będzie związana z ojczyzną, z wartościami, z chrześcijaństwem, z tym, co jest tak naprawdę piękne, że każdy z nas może decydować. Bo jeżeli tak nie zdecydujemy, nie postawicie państwo na Zjednoczoną Prawicę, to niestety, ale Platforma Obywatelska, nie łudźcie się, nie będzie dbała o interes, jak to mówi Róża Thun, wasz, tylko najpierw będzie interes europejski. No bo to jest jej wypowiedź. No. Ja mam inne zdanie, więc ja, jeżeli oczywiście byście zdecydowali, czy też ktoś ze Zjednoczonej Prawicy będzie was reprezentował w Parlamencie Europejskim, no Patryk Jaki tu jest przykładem europosła, który od początku do końca przestrzega przed tym, co jest dzisiaj na stole, no to może przyszłość Europy wyglądać źle i to tak naprawdę oni dzisiaj rozwalają Europę. Bo jeżeli ktoś dzisiaj mówi o tym, że ktoś jest antyeuropejski, to antyeuropejscy są wszyscy ci, którzy chcą drożyzny, wykluczenia komunikacyjnego, którzy chcą do, rozwalić Europę w taką, jaką dzisiaj widzimy, bo zwróćcie jeszcze uwagę, szanowni państwo, ostatnie zdanie, na to, w jaki sposób skonstruowana jest umowa koalicyjna naszych zachodnich sąsiadów. Nie wiem, czy wiecie, że umowa koalicyjna Republiki Federalnej Niemiec skoncentrowana jest wokół jednego superpaństwa europejskiego. Czy my chcemy żyć w, w Europie, która będzie podzielona na landy? No nie, ja mam inne zdanie. Więc sami zdecydujcie tak naprawdę, na kogo postawić w najbliższych wyborach parlamentarnych. Dziękuję. Do Europarlamentu.
No.
Podsumowanie pytania czy pytania teraz?
To sekundę, będzie pytania za chwilę.
Szanowni Państwo, jeszcze zaraz jak oddam głos na pełne podsumowanie, to mamy też przewidziane możliwość zadawania pytań, więc prosiłbym, kto ma ochotę podnieść rękę, ja podejdę. E, tylko już jeszcze organizacyjnie jest nasz du dużo, dużo, mamy spotkanie też w Radomiu, więc prosiłbym o krótkie pytania syntetyczne, dlatego żebyśmy każdy, kto przynajmniej mógł zadać pytanie, bo inaczej nie zdążymy, dobrze?
Dobrze. E, witam, przedstawię się. Tomasz Kustra z tej strony. E, panowie są przedstawicielami Solidarnej Polski, obaj panowie są prawnikami, obaj panowie funkcjonowali w, obaj panowie funkcjonowali w kontekście... Dobrze. E, nie, muszę... Króciutki wstęp. Od piętnastu lat e, współpracuję z, na zasadach wolontariatu z pewną fundacją, która udziela porad prawnych. E, przez... Fundacja funkcjonuje od dwudziestu dwóch lat. A w okresie rządów, ośmiu lat rządów tej jedynej słusznej władzy, którą panowie reprezentują, fundacja dostała tyle. Zero. Przez dwadzieścia dwa lata pomagała kilkuset tysiącom ludzi. W tej chwili po ośmiu latach zwinęła się do raptem jednego punktu. I teraz co panowie w tym kontekście odpowiedzą w momencie, kiedy wyciekły te taśmy nagrane przez waszego współpracownika, w jaki sposób fundusze... Fu- nie, to nie Giertych, to nie, to...
Dobrze, pytanie, py, dobrze, pytanie, py, szanowni Państwo, spokojnie, spokojnie, pytanie, pytanie, szanowni Państwo, spokojnie, pytanie padło, panowie odpowiedzą. Dziękujemy, słyszeliśmy pytanie. Dobrze. Kto, kto, kto jeszcze z Państwa ma pytanie, bo będziemy kilka pytań i później, później odpowiemy.
Odpowiadamy już, czy zbieramy?
Kacper Podlewski. Zatrzymajmy się na chwilę przy kwestii Europejskiego Zielonego Ładu. Wszystko ładnie, pięknie dzisiaj mówicie.
Czekajcie chwileczkę, pan.
A kto kilka lat temu sam przyjął Zielony Ład? Przecież w dwa tysiące dziewiętnastym roku przyjął go sam premier Morawiecki. Wasza narracja jest dzisiaj taka, że wy Zielonego Ładu nie chcecie, że wy się nim brzydzicie. A jeszcze kilka lat wy go chwaliliście i reklamowaliście jako wasza polityka. Dziękuję.
Dzięki. E, zaraz drugie pytanie. Kto?
Czy jeszcze są, proszę Państwa, jakieś pytania?
Spokojnie, szanowni państwo, spokojnie.
Na wszystkie odpowiemy.
Zaraz się do tego odniesiemy merytorycznie.
Wszystkie pyta- na wszystkie odpowiemy. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Kolega się cieszy, zadał pytanie, było bardzo dobrze, tak. Kto jeszcze ma pytanie? Bardzo proszę.
Proszę, tutaj pan.
Ja mam pytanie do pana Jakiego. Dlaczego nie kandyduje na urząd prezydenta?
Dziękuję panu bardzo.
Dobrze, to może te...
Czy jeszcze jakieś pytania są, proszę państwa?
Ma ktoś jeszcze państwa pytanie?
Dobrze.
Dobrze, to bardzo proszę.
No dobrze, to odpowiadamy w takim razie na pytania. Odpowiadając panu na pytanie, no oczywiście ja nie jestem panu w stanie odpowiedzieć na to pytanie, jakie, jaką konkretnie pan organizację reprezentuje, ponieważ nie wiem. Natomiast jeżeli pan pyta o, o, o tą sprawę, no to wie pan, no jakby można oczywiście dyskutować, natomiast, e, natomiast tak, największa część środków z funduszu poszła na straże pożarne i oni tego nie mogą przeżyć, na, że, czy na wiejskie miejscowości i ciągle to przeżywają, że przeżywają, że wiejskie miejscowości, że straże pożarne, że jest lepiej. Ja panu podam, ale teraz niech pan posłucha. Ja teraz, a teraz niech pan posłucha. Ja chcę powiedzieć tak, a z drugiej strony mamy sytuację taką, że znacznie więcej pieniędzy na, w ta, dokładnie w takiej samej sytuacji samorządy Platformy Obywatelskiej wydały na, na, na organizacje L G B T, na, na genderowe jakieś nauki o, o zmianie płci dla dzieci. Więc, więc wiecie państwo, to jest, każdy może oczywiście wybierać, tak? Ja osobiście uważam, że wydatki na ochotnicze straże pożarne, które są, za, które są często pierwsze na miejscu wypadków, są dużo cenniejsze niż wydatki na jakieś takie te wszystkie lewackie organizacje, no ale możemy się w tej sprawie różnić, prawda? Jeżeli pan, jeżeli pan, ale ja, ja panu podaję, dobrze, ale proszę nie krzyczeć, ale proszę nie krzyczeć, ja nie wiem w tej chwili, jaką pan organizację reprezentuje. Wracając, wracając do, wracając do pytania o, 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 o Zielony Ład, wracając do pytania o Zielony Ład, to jest tak, że rzeczywiście, że rzeczywiście, ale ja, niech się pan zachowuje. Niech się pan zachowuje. Niech się pan zachowuje. Wracając do, wracając do pytania o Zielony Ład, proszę państwa, czy ja mogę już? <laughs> Dobrze, dobrze.
Nie przepraszamy, naprawdę, żebyśmy...
Dobrze. Dobrze. Wracając do, wracając do pytania, wracając do pytania o Zielony Ład. Więc, więc, więc sytuacja z Zielonym Ładem wygląda tak. Projekt Zielonego Ładu został przygotowany przez rządzące frakcje w Parlamencie Europejskim od początku. Czyli, czyli formację, w której znajduje się Tusk i P S L, e, Lewica i Hołownia, czyli te, Czyli, czyli, te, czyli te ekipy. Zostały przez nich przygotowane, przez nich przegłosowane i rzeczywiście był taki moment na Radzie Unii, znaczy na Radzie Europejskiej, gdzie nasz premier mógł zastosować weto. Myśmy go za to krytykowali, że tego nie zrobił. To jednak nie zmienia faktu, To jednak nie zmienia faktu, akurat nasze środowisko go mocno to podkreślało, to jednak nie zmienia faktu, że winy w tej sprawie nie są równe. Jeszcze raz chcę po, po podkreślić, to ekipa Tuska to przygotowała, przegłosowała i wdraża. I taka jest prawda w tej sprawie. I odpowiadając na trzecie pytanie, Odpowiadając na trzecie pytanie pana, bardzo uprzejmie panu dziękuję, że ma pan do mnie zaufanie, ale teraz przed nami są wybory do Parlamentu Europejskiego, one w tej chwili są najważniejsze. Najważniejsze dlatego, że, dlatego, że no mamy przede wszystkim ten traktat, to jest dla nas sprawa fundamentalna, który, który wróci, który odbiera Polsce kompetencje praktycznie wszystkie istotne. Ja się sam zastanawiałem, czy gdyby ten traktat wszedł w życie, to jaka, jakie kompetencje Polsce jeszcze tak naprawdę zostaną. I wyszło mi, proszę państwa, że co najwyżej Polska sama to będzie mogła ścieżkę rowerową zbudować. Więc, więc, więc proszę państwa, to jest sprawa absolutnie fundamentalna. I pierwsze czytanie tego traktatu odbyło się w tej kadencji Parlamentu Europejskiego. On przeszedł niewie, nie, niewielką ilością dziewięciu głosów, niestety polskich głosów, to są tradycje targowickie, i w tej kadencji wróci. Więc każdy głos, każdy europoseł w jedną bądź w drugą stronę ma ogromne znaczenie. I dlatego, proszę państwa, też przyjechałem tutaj poprosić państwa o to, żebyście państwo byli uprzejmi zważyć, rozważyć, że w przyszłej kadencji parlamentu odbędzie się naprawdę bitwa o suwerenność Polski. To jest pewne, traktat wróci. I to jest bitwa, proszę państwa. To nie będzie jakaś, to nie będzie swobodna dyskusja. To będzie, proszę państwa, bitwa. W związku z tym bardzo ważne jest to, i o to chcę państwa poprosić, aby na naszej liście, gdzie jest wielu zacnych ludzi, szukać tych ludzi, którzy potrafią się bić, bo to jest po prostu, to będzie bijatyka. I dlatego bardzo państwa proszę, bardzo państwa uprzejmie proszę, jakbyście państwo byli w związku z tym uprzejmi rozważyć oddanie głosu na stojącego tutaj Jacka Ozdobę, który ma miejsce piąte na liście Zjednoczonej Prawicy, dlatego że co jak co, ale ja jestem pewny, żeby on będzie się tam bił. On już to udowodnił wielokrotnie. Nawet sam marszałek, jego jaśnie pan Hołownia, mu kary finansowe zarządził, bo mu się jego wystąpienia nie podobają. Więc to jest chyba najlepsza rekomendacja dla niego. Więc proszę państwa, o, a propos rekomendacji, bo pan pytał <laughs> też o Zielony Ład, to proszę państwa, najlepszą rekomendację nam wystawiła właściwie nie kto inny, tylko Róża Thun Maria von Hohenstein. Dlatego, że proszę państwa, ona pochwaliła się na swoim, na swoich mediach społecznościowych, że organizacje europejskie wskazują, że ona ma najwięcej dobrych głosowań w sprawie Zielonego Ładu. I jest na samym szczycie rzeczywiście, proszę państwa. I chcę państwu powiedzieć, że my znajdujemy się na samym dole tej tabeli. Mamy, naj, <laughs> mamy najwięcej głosowań z, y, przeciwnych Zielonemu Ładowi. I chciałem się tym państwu uprzejmie pochwalić. Więc, y, więc, szanowni państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy, że państwo przyszliście, że znaleźliście państwo dzisiaj czas, żeby porozmawiać o Polsce. Bardzo dobrze to o państwu świadczy i pozdrawiamy państwa serdecznie. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, to jest czas oczywiście na, na zdjęcia. Jeżeli ktoś ma Państwo ochotę zabrać.